Dzień dobry, witajcie. Niby Polska taka mała, a pogoda skrajnie różna. Jak widzicie, <laughs> ja tutaj w sweterku, bo jest naprawdę chłodno. Przez ostatni tydzień mieliśmy wielkie nawałnice, ulewne deszcze, burze. Naprawdę nie było zbyt ciekawie. No i w ogrodzie też zrobiło się tak, no brzydko, jest bardzo dużo rzeczy do posprzątania. Ale chciałam dzisiaj do Was tutaj po-, poopowiadać Wam, co po tych deszczach będę tutaj siała. Bo jak widzicie, pomidory no pięknie tutaj jeszcze owocują, jest bardzo dużo papryki i pomidorów do zebrania, ale w niektórych miejscach no już są pustki albo takie rzeczy, które już trzeba usunąć, bo niestety na przykład się nie udały w tym sezonie. Także porozmawiamy o tym, co zaraz tutaj powysiewam, wykorzystując, że ziemia jest naprawdę bardzo dobrze podlana. Te ogórki tutaj, jak widzicie, one już jeszcze się jakoś tam trzymają, jeszcze wydają ogóreczki, także nie będziemy na razie ich usuwać, ale w tym miejscu tutaj, gdzie rosła fasolka szparagowa, już są posiane kolejne ogórki, które już sobie wzeszły. Ogóreczki sobie ładnie wschodzą, jeżeli wrzesień będzie ładny, to zdążą jeszcze urosnąć. Jak tylko troszeczkę podrosną i jeżeli się pogoda w nocy ochłodzi, to będę tutaj nakrywała agrowłókniną białą, żeby miały cieplej w nocy. Tutaj pietruszka naciowa, a z przodu, jak widzicie, puste miejsce, w które już został wysiany koperek, który też będzie ładnie sobie do samego końca sezonu rósł. Ja uwielbiam właśnie mrozić na zimę taki koperek jesienny, bo on jest smaczniejszy. Ale też jeżeli macie szklarnie, tunele, to możecie już powoli zacząć wysiewać koperek w szklarniach pod pomidorami, żeby właśnie później, jak już będziecie usuwać pomidory, to żeby koperek sobie rósł i żeby właśnie na jesień sobie bardzo dużo zamrozić. Dokładnie jakie rzeczy można wysiewać teraz w sierpniu czy we wrześniu, możecie przeczytać w moich poradnikach, które co miesiąc dla Was wydaję. Tutaj, jak widzicie, rosną buraczki, wątły w tym roku por, seler, cebula, no i też tam na przodzie ogórki. Buraczki za chwileczkę powyciągam, poprzerabiam na jakieś pyszne zimowe przetwory i w tym miejscu sobie mogę wysiać na przykład sałatę jeszcze, czy jakąś tam rzodkiewkę. Sałata w ogóle w takie upalne lata nie wejdzie, nie wzejdzie, bo bardzo dużo osób się pytało, czy może już wysiewać sałatę. Sałata, jeżeli na zewnątrz jest powyżej dwudziestu pięciu stopni, praktycznie w ogóle nie wschodzi. Także jeżeli tylko pogoda u Was się troszeczkę ochłodzi, to możecie sobie powysiewać sałatę w te miejsca, gdzie tam już macie puste mie-, puste <laughs> miejsca, puste grządki pousuwane. Por, por zostaje na zimę. Słuchajcie, on będzie rósł przez całą zimę, całą jesień i te wszystkie miesiące zimowe, gdzie faktycznie będzie tak niezbyt mroźno, to on sobie będzie ładnie przyrastał i nawet wiosną będzie można go jeszcze zbierać. Wystarczy wtedy tylko te przemrożone przez zimę liście pousuwać.
Seler. Seler, no w tym roku przez te upały, przez te takie suche lato, nie wiem jak u Was, ale u nas to w tym roku latem może padało z trzy razy, także wiecie, no seler, żeby ładnie rósł, potrzebuje wody. A tutaj no niestety nie było w stanie <laughs> dopilnować tego, żeby na okrągło miał tak wilgotno jak w poprzednich latach, także jest mniejszy. No jest gdzieś taki, no to też nie jest najmniejszy, no ale szału nie ma. W każdym razie seler do samego końca e, jesieni będzie rósł u mnie tutaj na grządkach, na okrągło gdzieś tam go sobie wyrywam. Cebula. Cebula, która została wsadzona tutaj z nasion wiosną, no to już się nadaje do zbioru, już się złamała, już ładnie sobie przyrasta, ale w tym roku też przez to takie upalne lato cebula letnia jakoś tak mi za bardzo nie wyszła, z kolei ta zimowa, <laughs> ta ozima wyszła genialna. Także jak tylko przyjdzie październik, tak na nowo sobie wsadzę cebulę ozimą i w szklarni, i na grządki, żeby ładnie sobie przez całą zimę się ukorzeniła, a na wiosnę pięknie rosła, bo jak pamiętacie, gdzieś w maju, w maju już miałam piękną, ogromną cebulę, no i szczypiorek przez całą zimę. Fasolka szparagowa, ta tyczna, w tym roku średnio się udała. W tym miejscu, gdzie została wsadzona, miała po prostu za sucho i <laughs> no jak widzicie, nie rośnie aż tak ładnie jak w poprzednich latach. Ale no tak to jest, że w tym roku było fajnie upalnie, więc pomidory, papryka pięknie rosły. A z kolei no takie warzywa, które nie lubią takich upalnych miesięcy, jak na przykład kapusta czy fasolka szparagowa, aż tak dobrze się u mnie nie udały. No ale tak to jest w ogrodzie, że raz się uda to, raz się uda to. Fasolkę szparagową wysialiśmy jeszcze z trzy tygodnie temu na grządki, już ładnie sobie wzeszła. Fasolka szparagowa tutaj wzeszła, ale jak widzicie bardzo nierówno, z tego względu, że po prostu weszła tutaj nornica i nieźle ryła. A z druga strona jest taka, że po prostu było bardzo upalnie i sucho, więc ta fasolka też nie wzeszła tak ładnie, jakby wschodziła po prostu gdzieś tam w maju. Ale jeżeli wrzesień będzie bardzo ładny, no to trochę tam fasolki do zupy czy do obiadu się zbierze. Jeżeli, jeżeli w tym roku wysiewaliście szpinak malabarski i narzekacie, że Wam nie rośnie tak pięknie, jak u mnie rósł w zeszłym roku, to się w ogóle tym nie przejmujcie. Po prostu w tym roku nie był sezon taki ładny na niego. Ale jak zobaczycie tutaj u mnie, no sadzonka w końcu się wzięła, w końcu przyrasta. Chociaż w zeszłym roku o tym czasie to to już była jedna wielka ściana szpinakowa. No tak to jest, po prostu. Nie zawsze wszystko się uda. Wczoraj z kimś rozmawiałam na Instagramie, nie pamiętam dokładnie, jak się ta osoba nazywała, ale pytała, czy taki szpinak można przesadzić do szklarni. Słuchajcie, no wydaje mi się, że to by był świetny pomysł, bo szpinak malabarski nie jest mrozoodporny i jak tylko przyjdzie pierwszy październikowy przymrozek, tak od razu go skosi. A w szklarni wiadomo, jest cieplej, może by faktycznie zbiór szpinaku malabarskiego wtedy by się wydłużył. Także jeżeli wasz szpinak malabarski jest taki <laughs> mały jak ten, a macie miejsce w tunelach czy szklarniach, to można zaryzykować i to sprawdzić. Ja mam dwa w dwóch miejscach i jeden sobie faktycznie przesadzę do szklarni i zobaczymy, czy to się uda. Cukinie, no cukinie, słuchajcie, przy takich upalnych, deszczowych miesiącach, no niestety często łapią mączniaka. Ten tutaj krzak, jak widzicie, nie ma mączniaka, tamten ma mączniaka. I co tu zrobić? No jak macie już bardzo dużo przetworów i bardzo dużo już najedliście się cukinii, no to można ją usunąć, tą brzydką, taką najgorszą, a zostawić te zdrowsze. Ale jeżeli chcecie ratować, no to bardzo Wam polecam te środki z serii ekologicznej, które po prostu zwalczą tego mączniaka raz, dwa. Na moim kanale też macie odcinek o tym, jak zwalczać mączniaka na cukiniach, także możecie się cofnąć do filmiku z zeszłego roku. Ja tutaj zrobię w ten sposób, że tą pierwszą cukinię tutaj usunę, ta, która jest najbardziej chora, a tą tutaj wyczyszczę tylko z tych chorych liści, z tych obeschniętych, mokrych <laughs> liści, żeby tych chorób grzybowych tutaj nie zapraszać więcej. No i po prostu opryskam tym środkiem ekologicznym, który zwalczy tego mączniaka i, i wszystko będzie już dobrze i będzie cukinia, cukinia wydawała jeszcze plon do końca sezonu. Jeżeli na Waszych grządkach zaczyna się robić już pusto, to nie zostawiajcie takiej pustej ziemi na zimę. Starajcie się, żeby jeszcze wysiać nawozy zielone. Możecie wysiać łubin, gorczycę. W ogóle jeżeli u Was tak dobrze popadały jak u mnie, no to, to wzejdzie raz dwa. Ja w tych miejscach, gdzie nie chcę żadnej sałaty ani żadnego koperku, to sobie właśnie wysieję łubin w tym roku i jak tylko wzejdzie i będzie gdzieś miał około trzydziestu centymetrów, tak go zetnę i zostawię na grządce na zimę, bo ja podlewam kwasami humusowymi i one pomogą to wszystko rozłożyć. Zresztą ja zawsze na jesień staram się na grządkach rozłożyć warstwę kompostu, takiego przesianego, żeby po prostu ściółkować moje grządki. Jak wiecie, ja moich grządek nie przekopuję już wiele lat i tylko dokładam po prostu kolej-, kolejnych warstw. Zawsze, jak widzicie, opadnie trochę ziemi i robi się luz w skrzyniach, więc zawsze warto to ściółkować. Jeżeli nie chcecie wysiewać nawozów zielonych, a chcecie wzbogacić swoją glebę w coś e, pożytecznego, to możecie też użyć tych nawozów ekologicznych z certyfikatem, które mają bardzo dużo masy organicznej w sobie i też dokarmią Waszą glebę i przygotują ją na wiosnę. Ale jeżeli macie tylko kompost, to też starajcie się, żeby jednak go dokładać z wierzchu. Kompost to jest naprawdę cudowna rzecz w ogrodzie, bo po pierwsze działa jak taka ściółka, więc nie przyrastają chwasty. Druga sprawa, że fantastycznie zachowuje się jak gąbka i wszystkie nawozy, wszystkie wodę, wilgoć, którą dodajecie, wszystko jest utrzymywane dłużej. No i po prostu roślin nie trzeba tak aż często podlewać, bo w tym roku jest bardzo sucho, a jednak no, te moje rośliny w moim ogrodzie wyglądają całkiem przyzwoicie. Także słuchajcie, podsumowując, możecie teraz na końcu sierpnia wysiać sobie sałaty, rzodkiewki, szpinak, e, rukole, możecie wysiać sobie nawozy zielone. E, Jeżeli chcielibyście wysiewać żyto, to ja bym się jeszcze wstrzymała, bo na żyto jest trochę za wcześnie, szczególnie że żyto przekupuję dopiero wiosną jeżeli kopiecie grządki. I w ogóle, jeżeli macie takie mocno zachwaszczone grządki, to warto rozważyć wysiew żyta, tak gęsto po prostu, żeby ono zadusiło zielsko, a na wiosnę sobie wszystko ładnie przekopiecie. No i co? Całą listę, co można wysiewać, znajdziecie w moim poradniku sierpniowym oraz wrześniowym. Także słuchajcie, no do zobaczenia.